Straciłam nadzieję, nie potrafię się już nawet modlić. Straciłem nawet nadzieję w Ojca Pio. Moja wiara w Niego obumarła. Co się z nią stało? Piękna historia, dzisiaj sobie nie porozmawiamy, ale witam na początku, witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. Salve Maria, witam wszystkich tutaj przyjaciół Śladami Ojca Pio, Instytutu Księdza Piotra Skargi. Co jest ważne? Ważne jest, że tutaj widzę, ta tutaj rodzina, którą tworzymy wokół tego kanału, rozrasta się. Coraz więcej osób go ogląda i mam bardzo dobrą wiadomość. Wielu z Was pewnie by chciało otrzymać więcej łask od Ojca Pio, chciałoby go pokochać jeszcze bardziej i jest, i pomóc, pomóc pewnie też nam tutaj prowadzić ten apostolat, aby jak najwięcej dusz zdobyć dla Ojca Pio. Ja bym chciał, żeby każdy otrzymał taki obrazek, obrazek, którym jest wizerunek Ojca Pio, to jest, ten obrazek jest, będzie poświęcony przez kapłana. Ja dzisiaj go sobie wydrukowałem, już jest zimny, ale był gorący po drukarni, z drukarni je wziąłem. To jest obrazek właśnie, abyś ty mógł mieć taki obrazek, powiesić go sobie gdzieś na szy-, szybie, nie wiem, nie na szybie, na lodówce, czy w pokoju, abyś był zawsze obok Ojca Pio, Bóg na ciebie się patrzeć też Ojciec Pio, żebyś był w nim, po, powierzył się jemu. I tu jest też akt ofiarowania się Ojcu Pio. Jak zdobyć taki obrazek? Pomóż nam i zostań podopiecznym Ojca Pio. Wejdź w tą rodzinę dusz, rodzinę ludzi, którzy powierzają się Ojcu Pio. I dla nich wszystkich właśnie jest, będzie wysłany obrazek, dla tych, którzy się zarejestrują na link, na dole jest link, żeby we wszystko wejść. I co ważne, to jest przywilej podopiecznych Ojca Pio. Oni będą włączeni, wszyscy podopieczni, w cotygodniową mszę świętą o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. We wszystkich tych, tam wiem, że ma, ma już pan Cezary buduje tą stronę kaplicy Ojca Pio, gdzie będziesz mógł wpisywać swoje nawet intencje, które będą składane przy ołtarzu. I co ważne też, jeżeli ty chcesz w ogóle wejść, e, jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj kanał, bądź na bieżąco z Ojcem Pio i dalej wchodź w tą rodzinę, rodzinę ludzi, którzy podążają za Ojcem Pio. Co dzisiaj mamy? Temat piękny właśnie. Może ty nawet coś takiego przeżywasz. Może masz ogromne problemy, nie wiem, e, przeżywasz coś takiego jak, e, że tak powiem, mm, jak to się nazywa? Brak wiary, brak zaufania w Ojca Pio. Może przeżywasz jakieś trudności, problemy. Ona miała takie właśnie problemy, jak powiedziała na początku filmiku. Również Silvana Pampani, słynna aktorka, znowu czytamy tę książkę w sumie Renzo Allegri. Piękna książka, pięknie daje cuda, wspaniałe świadectwo. To jest, pięknie się to czyta i piękne to świadectwo.
On tak pisze. Moja matka wyzdrowiała, ale zanim do tego doszło, ona przeżyła naprawdę ogromną próbę wiary. On tak wspomina to. Również Silvana Pampani, słynna aktorka, która w latach pięćdziesiątych z racji swej ogromnej popularności zyskała przydomek narzeczonej Włoch, otrzymała łaskę od Ojca Pio i stała się jedną z najgorętszych jego czcicielek. To jest ciekawe. Tuż po wojnie, kiedy była u szczytu sławy, ona wspomina, moja matka poważnie zaniemogła. Uwielbiałem moich rodziców, byłam więc zdruzgotana tą wiadomością. Straciłam nagle grunt pod nogami. Ojej. Widok cierpienia mamy był dla mnie udręką. Nie spałam, nie jadłam, niecałe dwa tygodnie schudłam nie do poznania. Tutaj strasznie to przeżyła. Straszną tragedię przeżyła. Tragedia, że choroba mamy, choroba bliskiej osoby. Kręciliśmy właśnie film, w którym występował również Carlo Campani, entuzjasta Ojca Pio. Zauważywszy, jak bardzo jestem załamana, spytał, co się stało. Ze łzami w oczach odpowiedziała mu o mojej matce. O, tutaj się przewróciło. Pach, pach. Campani wiedział, że jestem wierzącą, a przy tym czcicielką Ojca Pio. To jest tak, czciciele się poznają. Poznają się ci, co podążają za nim, ci, co są podopiecznymi. Dlatego, dlaczego nie wybierzesz się do San Giovanni Rotondo, by porozmawiać z Ojcem Pio? Dlaczego się nie wybierzesz? Ciekawe. I co ona mu mówi? Jestem tak zrozpaczona, że nie potrafię nawet modlić się. Taki ból przeżywała. Cała moja wiara w Ojca Pio i przywiązanie, którego byłam pewna w okresie, w tym okresie jakby obumarły. Przyszła próba. Ona strasznie to przeżyła. Nie potrafię przekonać samej siebie, że mógłby coś zdziałać. Nie potrafię w ogóle o nim myśleć. Coś takiego. Campani pocieszał mnie, a nawet zdołał rozniecić we mnie nadzieję. To jest bardzo ważne, właśnie pocieszać innych, przekazać mu coś, dobre słowo, dobre ten. Ty tak samo dzisiaj możesz to zrobić. Możesz przekazać komuś to, tą wiedzę o Ojcu Pio. Ty możesz mu przesłać filmik. Słuchaj, obejrzałem dzisiaj fajny filmik. Obejrzałem coś, coś, co jest ciekawe. Opowiadaj znajomym o tym. Dlaczego chcesz, żebyś o tym opowiadał? Żebyś otrzymał więcej łask od Ojca Pio. Bo więcej ty im opowiadasz, im więcej robisz to z taką intencją dla Ojca Pio, tym więcej otrzymasz od niego łask. Bo przecież czy on nie, czy on opuści tych, którzy pomagają mu zdobywać duszę? Hmm? Tak to jest.
Kampanii pocieszał mnie, a nawet zdołał rozniecić we mnie nadzieję. To jest piękne po prostu. Człowiek to prowadzi apostolat. To jest piękne powołanie. Postanowiłam pojechać do San Giovanni Rotondo, lecz z powodu mnóstwa problemów zawodowych nie mogłam opuścić Rzymu nawet na jeden dzień. Tymczasem stan zdrowia mojej mamy pogarszał się. Wobec tego powzięłam zamiar listownego skontaktowania się z ojcem Pio. Sięgnęłam po pióro i kartkę papieru i dałam upust memu bólowi. Nie wiem, co napisałem. Pamiętam jedynie, że był to długi list. Wysłałem go, lecz w rzeczy samej podchodziłam do całej tej sprawy pesymistycznie. Kto wie, ile listów dostaje codziennie ojciec Pio, pomyślałem. O, to jest zawsze diabeł takie rzeczy wprowadzi. A po co się modlisz? Ile ojciec Pio pewnie tam ma problemów, ile tego, po co to robić? To nie ma sensu. To nie ma sensu to, że nie wiem, tam polubisz filmik, czy tam zostawisz w komentarzu coś. Po co to? Przecież to nie ma sensu. To ma sens. To jest na chwałę Ojca Pio. Ty też polub filmik i daj mu na chwałę Ojca Pio to zrób. Nie na chwałę kanału, nie na chwałę to, to na chwałę Ojca Pio, aby ten kanał mógł zdobywać jak najwięcej dusz. Po to to jest. A ty właśnie widzę, jak diabeł już innych tak samo ona chciała list napisać. Nie, nie, on nie odpisze, nic z tego. Nie może przecież wszystkich ich czytać. Jeżeli by mógł przeczytać mój list, ona tak, takie miała pokusy, takie miała myśli. Nie wiem, czy to były myśli, czy pokusy. No to... A jednak otrzymałam odpowiedź już po tygodniu. To jest jak ojciec Pio ratuje dusze, które są, które potrzebują pomocy. Pach, od razu. Przysłał mi list pisany własnoręcznie, odpowiadając na wszystkie moje zapytania. Własnoręczny list. W pierwszej kolejności zganił mnie za pesymizm, jakiemu poddałam się z powodu choroby mojej matki. Ty może też masz kogoś w rodzinie, nie wiem, trudną sytuację, bliska osoba, może sąsiad jest jakiś tego. Nie trać nadziei. To jest ci zadane, a nie tak rzucone. To jest ci zadane. Pamiętaj o tym. Radził mi, żebym zawierzyła Bogu i Matce Bożej, Boskiej i modliła się. Bądź spokojna, wszystko dobrze się skończy. Ja też będę modlił się za twoją mamę. Coś takiego. Pisał. Ten list ten przywrócił mi pogodę ducha. Wszystkie moje lęki i dręczący mnie niepokój zniknęły. Zacząłem się modlić pełna nadziei. To jest proste słowo wysłane do kogoś. Nie trać ducha, nie trać nadziei. To było słowa świętego. Świętego Ojca Pio, to nie było byle jakie słowo. Coś takiego.
Stan mojej mamy od razu polepszył się i po tygodniu była już zdrowa. Nie, to jest po prostu coś wspaniałego, jak ja to czytam, jak się to słyszy. Takie rzeczy się działy. San Giovanni Rotondo, Ojciec Pio ratuje te dusze, on je łask wypraszał. I też chce łaski dla ciebie wyprosić. On pragnie tego zbawienia, tego skarbu, jaki jest ci dany w niebie, bardziej niż ty sam. Pomóż mu zdobywać duszę. Pomóż Ojcu Pio, pomóż temu kanałowi. Wejdź w podopiecznych Ojca Pio. Zostań nim i wejdź tam w link, na dole jest link do zostania podopiecznym Ojca Pio i podążaj, podążaj śladami tego wielkiego świętego. Tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Zostawcie w komentarzu, czy znacie jakąś historię ciekawą, która was pomogła wam e, zaufać Ojcu Pio. Zostawcie w komentarzu. I nie zapominajcie, ci, którzy są tutaj pierwszy raz, nie zasubskrybują kanał, będą włączeni w intencję najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Ci, co są podopiecznymi Ojca Pio, są włączeni co tydzień, oni nie muszą już subskrybować kanału, kanału, są włączeni w cotygodniową mszę świętą. Salve Maria!
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Virginitas inviolata madre, te mater pietatis, opente calamitatoris, subvenias famulis, o benedica tui. Gloria magna Patri, comparsit gloria natus.